Jarmark startuje 27 lipca i kończy się 19 sierpnia. Codziennie od godziny 10 do 20 będzie handel, od 10 do 21 w tygodniu gastronomia, strefy gastronomiczne, a w weekendy strefy gastronomiczne od 10 do 22. W weekendy to znaczy piątek, sobota.
Ilu wystawców w tym roku?
716 dokładnie, w tym 460 rzemieślników, 150 kolekcjonerów, prawie taka sama ilość, jeśli chodzi o artykuły spożywcze. No i to, z czego jesteśmy bardzo dumni, 78 gastronomów, którzy będą nas wszystkich tutaj żywić i raczyć potrawami z 18 krajów. Tutaj się przypływało na Świętego Dominika z różnymi produktami, tutaj się handlowało, tutaj się doznawało Festiwalu Cudów i do tego zmierzamy i tak chcemy, żeby nasz jarmark 764 plus był postrzegany również przez gdańszczan, jak i przez naszych gości.
Od wielu, wielu lat marka Pomorskie to jest to, czym przyciągamy turystów. Uliczką Pomorską promujemy naszych rzemieślników, promujemy ich kunszt, ich wyroby, a najistotniejsze to udział w tej uliczce podmiotów ekonomii społecznej. Podmioty ekonomii społecznej łączą rzemiosło z wrażliwością społeczną. Nie tylko odwiedźcie, nie szczędźcie grosza, kupujcie wyroby, kupujcie to, co wam wpadnie w oko. Będziecie zachwyceni, odwiedzając uliczkę Pomorską. Bądźcie szczodrzy, zapraszam.